Bawimy się z kolegami w chowanego. Mój kolega jest y, y, szukającym i się chowamy, widzowie. E, chowamy się tam, o! Idziemy.
Hello.
Dobra. Kurde. O kuź! Za drzewo! Za drzewo! Dobra, widzowie.
Kurde, on
Nie, ty, ty się schowaj gdzieś indziej. O kur... Kurde. Biegnie, biegnie, biegnie. Uciekamy! Uciekamy! Uciekamy, widzowie! Uciekamy, widzowie! O tam jest! Dobra, widzowie. Rura! Rura! Uciekamy! Nie mówcie mojemu koledze, że tu jest. Chowanego się bawimy. Nie, to się chowam tylko. Kurde. Jeszcze dziesięć sekund! Sześć! Siedem! Osiem! Dziewięć! Dziesięć! Co? Kolejna runda. Uciekamy, uciekamy, uciekam, uciekam. Nie, ja idę indziej. Matko! Dobra, widzowie, jesteśmy. Wezmę sobie gumę. Ej, możecie nie wygadać, że tu jestem? Ej! Dobra, widzowie. E... Dobra, widzowie. To jest dobrze. Kurde.
Ej, ej, chodź tam! Kur! Kur! Nie no, przegrałem! Kurwie. Jesteśmy. I macie tam kamerkę. Ja liczę do dziesięciu, bo szukam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć! Szukam! Kurde, widzowie. Gdzie może być? Ty, sas miejsce trochę, widzowie. Sas miejsca. A bym się tam schował ogólnie. Sas dalej. O, tutaj, tam. Dobra, chodźmy, widzowie. Czuję, że schowali się w mojej bazie. Ale kurde, pewien to ja nie jestem. Ale warto sprawdzić. Myślałem, że cię nie zauważy! Znaleziony. Znaleziony.
A kto pierwszy?
Franek, serio? Nie no, dwóch! Serio! Dobra, szukasz! Szukasz! Szukaj! Po prostu szukaj! To jest twoja kolej!
Tak, ja tylko chciałam, żeby Daniel mi żeby mógł...
A dobra, dobra. Widzowie, uciekamy, uciekamy. To są miejsca? Siema? Nie wygadaj, że tu jestem. Dobra, widzowie. Pamiętacie, pamiętacie sas miejsce? Się nie schowaliśmy. Widzowie. Jesteśmy. Chowamy się. Jestem cicho. W ogóle tam się schowam. O kurwa.
Tam?
Kuś!
Ej, to była.
Ukrył się tam!
Gdzie? Mamy go już.
Dobra, widzowie. Teraz szuka mój kole- drugi kolega. Daniel, szukasz! Szukasz!
Ej, ej, ja mam plan.
Szukasz! Ale sas miejsce, co nie?
No, ja mam plan teraz na was.
Dobra, widzowie, teraz mój kolega szuka. Idziemy.
Elo! Elo!
Wiesz, że chodź. Idziemy, widzowie.
Ej, chowamy się razem?
Nie, bo nas znajdzie. Ej, gdzie wy idziecie? A, ja się tam będę chował jak coś.
Chowam się w rurze. Dobra, widzowie. Chowamy się.
Ale cool.
No nie! Dobra, widzowie. Siema! Siema!
Siema. No bo nie, no bo ja policzyłem do dziesięciu i widzę, wy biegniecie.
Dobra. No kurde. Lepiej już się widzowie tu nie chować. Dobra, ja szukam teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szukam! Dobra, widzowie, gdzie on może być? Słyszeliście jego śmiech, widzowie? On czuje, że jest cyksa. Widzę cię! Siema, byku! Siema, byku! Wyłaź. Wyłaź.
I tak Franek będzie szukał.
Mam.
Ale pamiętam, że gdzieś do w inną stronę pobiegł.
Dobra, widzowie. Dobra, robimy, widzowie, dziesięciominutowy odcinek schowanego.
Ile minęło?
Prawdziwym. Osiem jest.
Jeszcze dwie.
Chodź, widzę cię! Chodź no tu!
Babcia, jeden krzakiem!
Mam cię. Mam cię.
Jeden krakiem, no!
Mam cię.
Jeden krakiem!
Mam cię!
Jeden krakiem!
Szukaj.
Nie, ja już do toalety idę.
Dobra.
Ale po krzaki do cholery!
Dobra, widzowie.
A do cholery
Czekamy chwilkę. Ukryliśmy się z kolegą w totalnie niesus miejscu.
to w ogóle moje jest, moje miejsce.
No tak, tak. E, to jest jego miejsce. I my, nawet jeszcze mój kolega nie wystartował. I po prostu czekamy, aż wystartuje. Nie znajdzie nas na sto. Widzowie.
Może być. Ja, y, y, za,
Weź się tu ukryj, tu się ukryj.
skończysz czyś kiedy znajdzie.
Dobra. Myślałam, że to mój, nasz kolega. Szuka.
Nie no, szuka.
Gleba. Gleba. Dobra, widzowie.
Widzowie, widzicie go?
Nie widzę go.
To?
Nie widzę go.
Ja też. To znaczy, że gdzieś indziej szuka. Pewnie w naszej tajnej bazie. Dobra, widzowie. To będzie najdłuższy odcinek. Bo nasz kolega jest trochę nieogarnięty. Nie wie, gdzie się schowaliśmy. Mówię cicho, bo może znaleźć. Bo on cicho.
Słyszę go. Jest obok nas. Tam z przodu, widzisz na placu.
Nie, nie widzę. E, dobra, widzowie. Jeszcze chwilka. Gdzie w naszym?
Nie. Ta idzie do naszej starej bazy.
Okej. Serio?
No.
Ej, dobra. Nie znajdzie nas.
On nie idzie do nas.
Zamknij się teraz. No kuś! No kuś!
Łapany?
Tak blisko było!
Myślałem się, że, myślałem, że pójdę, prawda?
Dobra, nie no, prawie, widzowie. Prawie! Koniec odcinka, widzowie.